Prosimy Cię, święty Ojcze Pio, abyś przyszedł do nas z Twoim orędownictwem u Boga. I wierzymy w obcowanie świętych, wierzymy, że jesteś teraz z nami, że cieszysz się z tego wieczoru. Prosimy Cię, Ojcze Pio, abyś orędował za każdym bratem i siostrą, którzy teraz są na tym nabożeństwie. Drodzy bracia i siostry, na pierwszy rzut oka może się wydawać, że jakby jesteśmy piewcami cierpienia. Te słowa Ojca Pio dla niektórych mogą się wydawać taką pochwałą cierpienia, albo wręcz jakimś takim cierpiętnictwem. Ale kiedy Pan Jezus dzisiaj mówi, że przed wielkimi tego świata jest zakryta mądrość, a odnajdują ją maluczcy, to właśnie chodzi też o mądrość krzyża. Dla świata krzyż nie ma sensu, cierpienie nie ma sensu. A przecież każdy doświadcza cierpienia. Nie ma nikogo, kto by uniknął cierpienia. Można tylko je gdzieś zakrywać, gdzieś zalewać alkoholem, narkotykami, zasłaniać jakąś ucieczką w jakieś różne inne czynności, by na chwilę nie myśleć o cierpieniu, ale wobec cierpienia wszyscy jesteśmy równi. Też tak jak tutaj jesteśmy obecni, każdy z nas ma cierpienie różne. Jesteśmy w różnym wieku, cierpienie jest różne. Ktoś cierpi fizycznie, ktoś cierpi duchowo, ktoś cierpi psychicznie z różnych powodów. I spójrzmy dzisiaj na tę tajemnicę cierpienia. Trudno jest o tym, może mówić jeszcze to jest łatwo, ale kiedy ono gdzieś bardziej pulsuje, kiedy męczymy się z czymś, to wtedy już nie jest tak wesoło. Jest cierpienie zawinione i niezawinione. Jest cierpienie spowodowane przez naszą głupotę, przez nasze błędy, przez nasze słabości, grzechy, które lubimy popełniać i które popełniamy. I ich skutki sprawiają cierpienie. Grzech, który zawsze na początku nęci nas swoją atrakcyjnością, w konsekwencji rodzi smutek, rodzi cierpienie, jakąś taką pustkę wewnątrz. I wiele cierpień, które mamy, są niepotrzebne, bo to jest cierpienie z powodu naszego egoizmu, jakiegoś trwania przy swoich własnych zachciankach i cierpimy. I im bardziej gdzieś próbujemy po swojemu robić różne rzeczy, tym bardziej cierpimy.
Jest też cierpienie niezawinione, kiedy my nic nie zrobiliśmy takiego, a cierpimy. Kiedy gdzieś robimy sobie rachunek sumienia i widzimy, że w tym momencie nie jest coś moją winą, a jednak cierpię, bo cierpimy czasem z powodu naszych bliskich, z powodu ich grzechów, z powodu ich egoizmu. I czasem, kiedy cierpimy, to myślimy o Panu Bogu, że On o nas nie myśli, nie czuwa, no bo jakby w jakimś sensie pozostawia nas na pastwę cierpienia. W jakimś sensie nie zmienia nam cierpienia. Kiedy zobaczcie, bracia i siostry, kiedy doświadczamy jakiegoś trudu i nawet kiedy się pomodlimy, czy od razu kończy się to cierpienie? Przestaje się z czymś męczyć? No nie. Więc o co chodzi Panu Jezusowi? Czymże jest cierpienie, skoro jest ono takie ważne i w cierpieniu dokonało się odkupienie? Ale wiemy też, że cierpienie dotyka naszego ciała, dotyka psychiki, dotyka ducha. Dotyka ciała przez choroby, przez różne wypadki, kontuzje, jakieś czasem uwarunkowania genetyczne, jakieś upośledzenie fizyczne. Cierpienie dotyka naszej psychiki, naszych uczuć, emocji. Wiemy dobrze, albo może i nie wiemy, jakie jest cierpienie ludzi, którzy żyją w depresji, w takich czterech ciemnych ścianach, czują się strasznie samotni. Nikt nie jest w stanie im pomóc. Dziś Bóg też jest daleko. Jak cierpią ludzie znerwicowani, wiecznie rozdrażnieni, których marzeniem jest tylko spokój serca. Jak cierpią ludzie zalęknieni, którzy boją się żyć, boją się wchodzić w więzi, relacje. Jak cierpią ludzie w różnych nałogach. Dzisiaj nałogów jest mnóstwo. Jak cierpią ludzie też dręczeni demonicznie, którzy gdzieś doświadczają na swoim ciele, psychice oddziaływania złego ducha i są mocno udręczeni. Jak cierpią ludzie, którzy też nie chcą się wyzwolić z swoich grzechów, wad. I cierpią, choć nie muszą.
I my mamy różne też podejścia do cierpienia. Nie przyjmujemy go, bo uważamy za coś złego. Gniewamy się na Boga, na ludzi, że doświadczamy czegoś trudnego. Jest w nas brak zgody na trudności, które mamy. Mamy żal właśnie. Szukamy winnych, koniecznie musi być ktoś winny. Czasem forsujemy swoją wizję rzeczywistości, że w domu ma być tak i tak, jak ja chcę. I cierpię, że tak nie jest. I mogę całe życie nie chcieć zrezygnować z tego mojego ja i całe życie cierpieć. Możemy dostrzegać w cierpieniu tylko coś złego. Ale może być w nas też zgoda na cierpienie. Może być też zgoda na przyjęcie bólu i łączenie go z Jezusem. Nie ma innego wyjścia tak naprawdę. Albo łączymy nasze cierpienia z Jezusem, albo to cierpienie nas zniszczy. Ważna jest zgoda na to, co teraz czuję, co we mnie się dzieje, co we mnie jest. Ważne jest, abyśmy nie uciekali od samych siebie. To, co dzisiaj słyszeliśmy w słowach świętego Ojca Pio, że najpierw mamy miłować samych siebie, to nie jest egoizm. Jeśli mamy w pogardzie siebie, to gardzimy i innym. Jeżeli siebie traktujemy z miłością, to i innych traktujemy z miłością. Ważne, abyśmy zgodzili się na to, co gdzieś cierpienie nasze sprawia. Abyśmy unikali tego cierpienia, które jest niepotrzebne, ale przyjęli to, czego nie potrafimy zmienić. I popatrzmy też na Ojca Pio, mistrza naszego dzisiejszego wieczoru. On cierpiał i fizycznie, i psychicznie, i duchowo. Stygmaty przez 50 lat. Od 1918 do 68. Bardzo się wstydził tych stygmatów, krępował. Prosił Boga, by Bóg dał mu stokroć więcej cierpień, ale zabrał widoczność tych stygmatów. Miał różne choroby płuc, strasznie wysokie gorączki, niewyobrażalne. Był bity fizycznie przez demony.
Psychicznie cierpiał również, cierpiał z powodu też niezrozumienia. Uważano go za szarlatana. Też był posądzany. Wiele kobiet przychodziło do niego do spowiedzi, to więc, że z nimi romansuje. Był nierozumiany często przez swoich współbraci, którzy nie potrafili zrozumieć, że on jest wybrany przez Boga. Był oskarżany o różne rzeczy. Też cierpiał duchowo, nie z powodu swoich grzechów, ale cierpiał duchowo z powodu ciemnych nocy duszy. Bóg go oczyszczał, zanim go przygotował do misji, oczyszczał go bardzo. Oczywiście kusił go mocniej może niż innych zły duch, który wiedział, że Ojciec Pio jest jego wielkim wrogiem, że wiele dusz mu odbierze. Wiemy dobrze, że Ojciec Pio miał zakaz przez władze kościelne, zakaz sprawowania publicznego mszy świętej, zakaz spowiadania ludzi. Gdy patrzymy na dzisiejszych kapłanów, którzy są nieposłuszni biskupowi, którzy uważają, że biskup się myli, to gdyby oni wzięli przykład z Ojca Pio i byli posłuszni, nawet jeżeli czują się niezrozumiani, niedocenieni, to może mielibyśmy kolejnych świętych. A tak mamy tych, którzy dokonują podziału w Kościele. I co Ojciec Pio wobec tego wszystkiego? Cierpienie nie zostało mu odjęte. Jednoczył swoje cierpienia z Chrystusem cierpiącym i stąd czerpał ulgę w cierpieniu. Jakby przytulił się do krzyża Pana Jezusa. On właśnie zrozumiał dobrze te słowa: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście, ja was pokrzepię. On przyszedł do krzyża Pana Jezusa, utulił się do Niego i doświadczył tego pokrzepienia. Zobaczył, że nic innego nie jest w stanie go pokrzepić. Nie narzekał, nie wyrzucał Bogu dlaczego. Przyjął, przytulił się do Jezusa jeszcze bardziej. Przyjmował wszystko, co go spotykało, z posłuszeństwa Bogu. I jego cierpienie wydawało owoce nawróceń, uwolnień, uzdrowień, domu ulgi w cierpieniu, jednego z najlepszych szpitali ówczesnych Włoch, grupy modlitwy, tysiące ludzi, którzy się modlą. To wszystko jest owoc jego prostego życia, pełnego modlitwy. Ojciec Pio nie był przez to gorzki. Czuł się szczęśliwy do końca, ze stygmatami.
Tomasz A. Kempis, który napisał takie dziełko ascetyczne o naśladowaniu Chrystusa, mówił, że wielu jest miłośników Jezusa na Taborze, na górze Tabor. Teraz parafrazuję te słowa. Wielu jest miłośników Taboru. Jezus potężny, świecący blaskiem. A mówi Tomasz, a jak mało jest miłośników Jezusa na Kalwarii, góry Kalwarii. Jak mało jest tych, którzy potrafią wytrwać z Jezusem również na Kalwarii. Jesteśmy my, bracia i siostry. Każdy z nas różnych rzeczy doświadcza. Każdy z nas różnych rzeczy już doświadczył. Doświadczamy i będziemy doświadczać. Nigdy nie możemy być sobie pewni, że już mam taką wiarę, że nic nią nie zachwieje. Każdy rozdział w życiu naszym niesie ze sobą różne inne wydarzenia. I teraz jakby Ojciec Pio pytał każdego z nas dzisiaj, a czy ty jesteś miłośnikiem Jezusa tylko na górze Tabor? Czy jesteś też miłośnikiem Jezusa na Kalwarii? Jesteśmy miłośnikami Jezusa na Kalwarii, kiedy przyjmujemy nasze trudności. Nie trzeba dodawać sobie jeszcze jakichś nowych cierpień. Przyjmij to, co masz i bądź człowiekiem szczęśliwym, a będzie to najpiękniejsza chwała dla Pana. My czasem chcemy wchodzić w jakąś ascezę wielką, a nie potrafimy przyjąć tego, co mamy na co dzień. Jeżeli jakaś asceza, jakieś wyrzeczenia pomagają nam lepiej funkcjonować, to dobrze. Ale jeżeli podejmujemy je, a wcale się nie nawracamy, to nie o to chodzi. Bracia i siostry, módlmy się dzisiaj do Ojca Pio, aby On orędował za nami, abyśmy potrafili przyjąć te trudności, które mamy, abyśmy potrafili też odrzucać, sprzeciwiać się temu złu, które nas nęci, a które rodzi niepotrzebne cierpienia. Abyśmy też naszym trudnościom dali się oczyszczać, bo może cierpienie jest po to, aby oczyszczać nas z egoizmu. Może na naszą pychę, na nasz egoizm nie jest potrzebna tak naprawdę do końca nawet modlitwa. Jakieś różne ascetyczne zabiegi. Na nasz egoizm najlepsze jest cierpienie. Ono najlepiej kruszy. I dlatego przyjmijmy te cierpienia, które mamy. A wtedy będzie coraz mniej naszego egoizmu. Wtedy to złoto w tyglu oczyszczane będzie piękne. I pokrzepiajmy się wzajemnie. Nikt z nas nie jest specjalistą od cierpienia, ja bynajmniej.
Ale jeśli jesteśmy ludźmi wierzącymi w Chrystusa, Pana, który umarł i zmartwychwstał, to wiemy dobrze, że cierpienie nie jest końcem. I wiemy dobrze też, że cierpienie bez zmartwychwstania, krzyż bez zmartwychwstania nie ma sensu, to jest cierpiętnictwo. Nikt z nas nie może być cierpiętnikiem, z wiecznie zwieszoną głową, wiecznie smutnym. Taki chrześcijanin nie daje żadnego świadectwa dobrego. Mamy być na nasze krzyże, mamy patrzeć w perspektywie zmartwychwstania. Tak samo na zmartwychwstanie nie można patrzeć bez krzyża. To jest wtedy jakiś kwietyzm. Te dwie góry, Kalwaria i Tabor, są potrzebne dla nas. A grób, choćby najbardziej zawalony głazami, będzie właśnie ten grób, ten głaz będzie odwalony. I to gdzieś niech Ojciec Pio modli się o wiarę większą dla nas, abyśmy zobaczyli, że te nasze trudności, cierpienia tak naprawdę nie mają nas zniszczyć, ale mają nas ocalić. Krzyż nie jest zniszczeniem, jest ocaleniem tego, co dobre, a zniszczeniem tego, co złe. Niech Ojciec Pio oręduje za nami. Za chwilę będziemy mieli możliwość przytulić się do krzyża. Kiedy Pan Jezus stanie przed nami w Najświętszym Sakramencie, poprośmy Go o łaskę zgody na nasze cierpienia i trudności, które mamy, abyśmy przestali walczyć, bo Jezus już za nas zwyciężył, ale abyśmy przytulili się do naszych krzyży i po chwili modlitwy będą wystawione dwa krzyże, jeden tutaj w centrum, drugi w kaplicy wystawienia, i będzie można podejść i się przytulić do krzyża, może bez jakiegoś wielkiego dramatyzmu, ale tak z sercem, pokornie przytulić się do krzyża i przynajmniej powiedzieć: Panie Jezu, zgadzam się na to, czego nie potrafię zmienić w moim życiu. Chcę pełnić Twoją wolę. Niech Twoja wola się pełni, nie moja. Jezu, naucz mnie nieść mój krzyż, tak jak go niósł Ojciec Pio. I będzie to chwila, do której zapraszam, abyśmy ją przeżyli też głęboko, pokornie, z wielkim namaszczeniem.